Badania składu leków, eksperymenty to moja codzienna praca. Jednak gdy boli mnie głowa, nie eksperymentuję. Bez namysłu sięgam po Codipar. Sprawdzony, zawsze pomaga i nie drażni żołądka. Codipar gasi ból.
Czas na mądre oszczędzanie. Nowe czteroletnie obligacje skarbowe. Już w sprzedaży. Czas na decyzję. Kup nowe czteroletnie obligacje skarbowe. Zysk bez ryzyka.
Szwajcarskie cukierki Ricola. Smaczna mieszanka ziół, która wzmacnia głos, czyniąc go czystym i dźwięcznym.
Ricola!
Codziennie po obiedzie zostają sterty brudnych naczyń. Czy zmywarka sobie poradzi z zaschniętymi resztkami jedzenia?
Tak, bo teraz jest Calgonit. Tabletki Calgonit z unikalną dwufazową strukturą gwarantują doskonałe rezultaty czyszczenia. Warstwa niebieska rozpuszcza zaschnięte resztki jedzenia, a warstwa biała usuwa je bez śladu.
Dzięki temu wszystko jest tak czyste, że aż lśni.
Calgonit System. Polecany przez wiodących producentów zmywarek.
Bayer Aspirin C z witaminą C. Skuteczny środek na przeziębienie i grypę. Naprawdę skuteczny. <laughs> Na chorobę ci inne środki.
Czego to ludzie nie wymyślą? Teraz listy przez telefon wysyłają. Boże, popa sobie taki kupi i korespondentuje. I mówią, że do końca stycznia to nawet za darmo.
POP łączy z ludźmi. Na piśmie.
Mnisi buddyjscy od wieków poszukują prawdy o życiu.
Kobieta nie jest mężczyzną, młody nie jest stary i nie ma jednej drogi dla zaspokojenia potrzeb różnych ludzi. Dlatego pan Witan firmy Bayer to różne zestawy witamin i minerałów, dopasowane do indywidualnych potrzeb.
Różni ludzie, różne potrzeby. Pan Witan firmy Bayer.
Takiej dziewczyny. Takiej komedii. Takiej miłości.
Zjesz ze mną obiad?
Jeszcze nie widzieliście.
Zdrowie wszystkich.
Zakochani już od 28 stycznia. MK Cafe zaprasza do kin.
Wiktory 99. Już po raz 15 zapraszamy na uroczystość wręczenia Wiktorów i Super Wiktorów osobowościom telewizyjnym, najbardziej cenionym postaciom występującym w telewizji w 1999 roku. Zapraszamy w sobotę, 5 lutego, godzina 17:25. Transmisję z Gali Wiktorów sponsoruje Browar Dojlidy.
Czy może to moje nogi przykuły wasz wzrok?
Spałem i pod mostem, i w krzakach, i w lesie.
Odganiałam muchy, wachlowałam go, więc próbował mnie zjeść, ale wie, że ja się go nie boję.
W każdy poniedziałek o 20:10 od 7 lutego w Jedynce najlepsze filmy dokumentalne świata. Miej oczy szeroko otwarte.
Dobry wieczór Państwu, Magdalena Michalak.
I Sławomir Siezieniewski.
Po wczorajszej decyzji władz polskich dotyczących wydalenia 9 rosyjskich dyplomatów podejrzanych o szpiegostwo, Rosja zachowała się zgodnie z przewidywaniami. Dziś nakazano 9 polskim pracownikom ambasady w Rosji opuszczenie tego kraju. Mają na to tydzień. Czy ten odwet nazywany w dyplomacji retorsją to zachowanie normalne w takiej sytuacji? Kiedy dochodzi do wydalenia dyplomatów i co może się jeszcze wydarzyć? O tym porozmawiam z gośćmi Monitora, byłym szefem Urzędu Ochrony Państwa, generałem Gromosławem Czempińskim i profesorem Wojciechem Materskim z Polskiej Akademii Nauk. A teraz pozostałe informacje dnia.
Czeczeni nie ustępują w Groznym, wykorzystują podziemne przejścia w mieście do dokonywania niespodziewanych ataków na tyły wojsk rosyjskich. Obie strony ponoszą w walkach straty, ale trudno powiedzieć dokładnie jakie. Rosjanie chcą opanować centrum stolicy. Na razie jednak bojownicy czeczeńscy odpierają kolejne szturmy. Działają w małych grupach, uderzają niespodziewanie w różnych miejscach. Tymczasem społeczność międzynarodowa apeluje do Unii Europejskiej o wprowadzenie sankcji wobec Rosji. Przedstawiciele Brukseli nie kwapią się jednak do tego, tym bardziej, że Rosja grozi natychmiastowym odwetem. Jeśli Unia wprowadzi sankcje handlowe, Moskwa odpowie podwyżką ceł, która poważnie zaszkodzi interesom zachodnich inwestorów.
Już ponad 3 miesiące Austriacy czekają na nowy rząd. Partie, które dostały się do parlamentu, nie potrafią się porozumieć. Po fiasku rozmów między socjalistami a ludowcami, którzy rządzili wspólnie przez ostatnie 13 lat, wszystko wskazuje na to, że powstanie rząd mniejszościowy. Socjaldemokratyczny kanclerz Wiktor Klima zamierza sformować rząd z udziałem niezależnych ekspertów. Nie oznacza to wcale końca kłopotów. Część austriackich polityków uważa, że pozbawiony szerokiego poparcia gabinet upadnie już na pierwszej sesji parlamentu.
Bundespräsidentin nicht Stellung nehmen, wie er weiter vorgehen wird.
Janusz O., zabójca 4 żołnierzy w Zegrzu 10 lat temu, jest wolny. Tak zdecydował warszawski sąd garnizonowy. Sąd nie uzasadnił swojej decyzji. Jednocześnie uchylono stosowany dotąd wobec oskarżonego środek zapobiegawczy w postaci umieszczenia w zakładzie psychiatrycznym. Orzeczenie jest nieprawomocne, ale wykonalne natychmiast. Strony mają tydzień na odwołanie się od tej decyzji. W całej Polsce wróciła zima. Najbardziej daje się we znaki na południu kraju. W Katowicach stanęły pociągi. W Hrubieszowie PKS odwołał 3/4 kursów. Na Podkarpaciu nieprzejezdnych było 75 km dróg. Na Zakopiance mimo łańcuchów na kołach większość ciężarówek nie była w stanie pokonać wzniesień i blokuje drogę. W górach opustoszały schroniska, zamarł ruch turystyczny. W niektórych rejonach może zostać ogłoszony 5. najwyższy stopień zagrożenia lawinowego. Podobne kłopoty jak Polacy mają także mieszkańcy Czech, Słowacji i Austrii. Zdaniem synoptyków powrót zimy potrwa co najmniej kilka dni. Wszystkich tych, którzy czekają na więcej informacji i publicystykę, zapraszamy.
Monitor wiadomości już za 10 minut. Czekamy na Państwa. Do zobaczenia.
Do widzenia.